Dlaczego w tej śląskiej restauracji nie zapłacicie kartą?
Bo gotówka daje wolność, a jak ktoś mi powie, że jest inaczej, to przekona się o tym na własnej skórze, czego mu nie życzę, że plastik wcale nie daje mu wolności.
Nie, ty nie korzystasz ogólnie z karty?
Korzystam w sklepach u tak zwanych kowalskich, czyli małych sklepikach osiedlowych, polskich drobnych przedsiębiorców wspieram tylko gotówką. Natomiast wchodząc do korporacyjnych, wielkich marketów, supermarketów, hipermarketów, płacę z całym szacunkiem tylko kartą. Bardzo się cieszę płacąc im kartą, dlatego że wiem, że oni płacą od tego prowizję. Ich na to stać. Natomiast kowalscy muszą uświadomić sobie, każdy z nas powinien uświadomić sobie, że wydając pięćdziesiąt złotych w sklepie, w gotówce te pięćdziesiąt złotych zostaje u tego gościa w sklepie. Ale kiedy płacisz kartą, z tych pięćdziesięciu złotych zostaje już czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Kiedy ta karta dalej pójdzie cały czas, z tej pięćdziesiątki w końcu zostanie nic, bo to tak wszystko działa. Nie ma nic w Polsce za darmo. I w tej chwili mamy takie już podrygi ze strony bankowców. Zobaczcie, że te prowizje wchodzą do góry, prowizje się zmieniają, tu jakieś dodatkowe opłaty za wypłaty z bankomatu. Chcesz wypłacić dziś pięćdziesiąt tysięcy złotych ze swojego konta, które trzymasz na koncie w banku. Wejdź, spróbuj wypłacić. Wyśmieją cię, powiedzą, że musisz się umówić, żeby wypłacić taką gotówkę. Więc te pieniądze tak naprawdę leżące w banku nie należą do ciebie, tylko do banku. A powodem i dowodem tego wszystkiego jest to, co się stało w Kanadzie. Truckersi, nie? Zobaczcie. Oni postawili się przeciwko całej tej pandemii. Oni takim wielkim kordonem obronili całe miasto. Przychodzili do nich mieszkańcy, wspierali ich, przynosili im kanapki, herbaty i różne, różnego rodzaju inne gadżety, żeby, żeby pokazać, że się z nimi łączą, tak? Przeciwko temu. No i co? Wpadł burmistrz na genialny pomysł, że jeżeli się nie rozjadą do dwunastej, to wyłączamy im wszystkie kredyty, wyłączamy im wszystkie karty, wyłączamy im dostęp do banku. Nacisnęli jeden guzik. Ludzie zaczęli znosić jeszcze więcej kanapek, więc ludziom, którzy znosili kanapki, też powłączali konta. Samochody stamtąd, które zostały pozbierane, bo truckersi odstąpili, odpuścili po prostu, stwierdzili, że nie dadzą rady. No, każdy z nas ma kredyt, każdy z nas ma gdzieś do zapłacenia obiad w szkole dla córki, dla syna, wycieczkę, ratę leasingową, cokolwiek. A oni ich pozbawili tych pieniędzy. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że tych pieniędzy już nie ma, że jest tylko karta i taki świrus, tak go nazwę, nikogo nie obrażając absolutnie, ale powiedzmy, że świrus jest dobrym słowem, postanowi, że jutro jak wyjdziesz z domu, musisz zrobić dziesięć pompek, a jak ich nie zrobisz, to wyłączą ci gotówkę. Tu kończy się wolność. Mając gotówkę, masz tą wolność. Nie mając tej gotówki, nie masz tej wolności. I jak ktoś mi powie, że jak płaci się kartą, to zostawia się po sobie ślad. To ten tele, ty w tym telefonie masz ten ślad. Ty stojąc tu ze mną teraz już wiedzą, że tu stoisz. Także tu nie chodzi o inwigilację, tylko chodzi o wolność. Gotówka daje wolność.
Dobra, jak wprowadziłeś tylko gotówką płatność, czy odczułeś to, że masz na przykład mniej klientów?
Nie, wręcz przeciwnie. Jest ich zdecydowanie więcej yy, i to nie trwa jeden miesiąc, to nie trwa dwa miesiące, to trwa siedem lat. Od siedmiu lat trzymamy się tylko gotówki, jesteśmy z tego bardzo dumni i coraz więcej ludzi przyjeżdżając do nas cieszy się, czując szelest pieniędzy w ręku.
Niech tak będzie.
Ale też jest czasem dla was to problematyczne.
Nie. Nie, dla nas nie, a każdy z naszych gości doskonale wie, że jeżeli chce u nas zjeść, to dajemy mu prawo wyboru. Albo zapłacisz gotówką, albo wybierzesz inny lokal. Uczciwe.
A w innym lokalu, a ty stawiasz też tutaj na jakość.
No tak, no stawiamy na jakość, dlatego jesteśmy znani nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Śmiało mogę powiedzieć, mamy bardzo dużą oglądalność w Polonii amerykańskiej, ogólnie na całym świecie nas ludzie oglądają i ludzie stamtąd przyjeżdżając do nas, wiedzą, że płaci się gotówką. To jest świetne, to jest naprawdę bardzo fajne i proponowałbym, żeby wszyscy przedsiębiorcy w Polsce poszli o ten krok do przodu, żebyśmy pokazali, że to nie my jesteśmy zależni od banków, tylko banki od nas. Gdybyśmy tak wszyscy odstawili te terminale i napisali dziś gotówką, tak jak to zrobili Czesi, bo w Czechach w każdym pubie teraz idzie tylko gotówka, w każdej restauracji gotówka. I jak ktoś tutaj teraz przytoczy słowo, a wiem dlaczego gotówka, bo łatwiej jest zrobić urząd skarbowy. Nie, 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 nie. Uczciwością, pracą ludzie się bogacą. I nie znasz dnia, godziny, kiedy człowiek wyglądający jak ja okaże się, że ze skarbówki nie wydasz mu paragonu i dostaniesz pięć tysięcy kary. Gra nie warta świeczki. Fajne jest to, że ludzie coraz bardziej rozumieją i coraz bardziej dążą do tego, żeby ta gotówka była i wiele osób oglądającą nasz fanpage e, zaczęło szanować gotówkę. E, zaprzestali płacić nawet kartą. E, sami zdecydowali się na płatność gotówką i piszą nam to w komentarzach i dziękują, bo zawsze płacili kartą, a teraz płacą tą gotówką i, i tak jakby mieli tą kontrolę nad tą gotówką, nie? No, to jest fajne.